Dom Maklerski DIF Broker, dzisiaj 6 grudnia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. To zaczynamy. Przed nami rynek tradycyjnie amerykański S&P 500 za pomocą ETF-u SPY. Od kilku tygodni, miesięcy trwa korekta wzrostowa dla akcji amerykańskich. Jest to miła przerwa po wielomiesięcznych spadkach. Natomiast inwestorzy zastanawiają się, czy to jest tylko przystanek i korekta wzrostowa w większym trendzie spadkowym, czy może to jest już po korekcie i dołączamy do długoterminowego trendu wzrostowego. Czyli takie obawy się w tym momencie naturalnie pojawiają, także chciałam tutaj zaprezentować analizę pod wieloma kątami. Przed nami wykres tygodniowy właśnie indeksu szerokiego S&P 500. Widzimy, iż przez ostatnią dekadę notowania akcje amerykańskie znajdują się w głównym trendzie wzrostowym i widzimy, iż średnia 200 ładnie utrzymuje te wzrosty, czyli do tej pory każdorazowy test właśnie tej średniej 200 owocował powrotem do wzrostów. W ostatnim czasie także mieliśmy zejście 10 października dokładnie, mieliśmy retest właśnie tej średniej i nastąpiło odbicie z tego poziomu, czyli takie zachowanie daje nam informację na tym wykresie długoterminowym, iż mamy zachowany trend, tak? Czyli jest to odbicie, zachowanie trendu, obronienie poziomu, pojawili się kupujący. Czyli jeśli spojrzymy na wykres w bardzo długim terminie, tak jak właśnie teraz to czynię, to i trend jest w dalszym ciągu zachowany i mamy długookresowy rynek byka zachowany. Jeśli spojrzymy natomiast na wykres szybszy, czyli dniowy, widzimy, iż ten sam fundusz testuje średnią w tym momencie na wykresie dziennym, średnią 200, natomiast ta średnia pełni w tym momencie funkcję oporu, czyli jest test tej średniej tutaj z dołu. I tak samo widzimy, iż rynek amerykański znajduje się właśnie na poziomie oporu, jeśli przejdziemy po prostu na indeks S&P 500 z wykresu dziennego. Czyli zobaczmy, wykres dzienny S&P 500, widzimy, iż od samego początku roku mamy na giełdzie spadki. Spadki są wyznaczone trendem, linią trendu spadkowego, czyli widzimy tutaj linię trendu spadkowego, która utrzymuje aktualny trend w tym roku. Wzrosty, z którymi mamy do czynienia od początku października, sięgnęły już niemało, dlatego iż mówimy tutaj o wzroście 18%.
Czyli wzrosty, ten ruch korekcyjny w górę, który sięgnął 18%, sprowadził notowania nigdzie indziej, tylko do ponownego testu tej kluczowej linii oporu. Czyli naturalnie, statystycznie można się spodziewać tego, z czym mamy właśnie do czynienia, czyli problemami z pokonaniem tego poziomu i z tym właśnie mamy do czynienia, czyli mamy szereg świeczek czerwonych, czyli mamy tutaj reakcję, odbicie od tej linii trendu i tego też należy by się spodziewać, statystycznie jest bardziej prawdopodobne właśnie kontynuację korekty ruchu spadkowego w tym momencie na najbliższe sesje giełdowe, na najbliższe być może nawet tygodnie, dlatego już w końcu ruch 18% nie jest mały, a poziom jest po prostu kluczowy, który jest w tym momencie testowany. Czyli patrząc z długiego terminu widzimy, iż trend wzrostowy jest zachowany, patrząc z krótkiego terminu, z krótszego, widzimy, iż notowania znajdują się na oporze i możemy mieć jakąś większą zmienność. Natomiast spójrzmy jeszcze pod innym kątem, jeśli chodzi o ten ruch korekcyjny w górę. Mianowicie za pośrednictwem TradingView jest taki wskaźnik, który obrazuje, jak w danym ruchu, jaki jest udział procentowy rynku. Czy w danym ruchu wzrostowym, w tym aktualnym korekcie wzrostowej, była spowodowana dlatego, iż kilka spółek zyskało na wartości, jeden sektor, czy może szeroki rynek. Patrząc na ten właśnie wskaźnik, widzimy, iż to szeroki rynek uczestniczy w tym ruchu, czyli coraz większa ilość akcji znajduje się ponad swoją średnią 200, czyli jest to bardzo pozytywny sygnał. Czyli daje on nadzieję, iż takie wzrosty, taki ruch gdzieś tam jest w rynku szerokim. Jest to wskaźnik, który być może znają Państwo i stosują także w odwrotnej sekwencji, czyli jeśli mamy do czynienia z kolejnymi szczytami, ale widzimy, iż coraz mniejszy jest udział rynku, iż te szczyty są generowane przez pojedyncze akcje, to daje to na informację, że ten ruch jest niestabilny i gdzieś tam jest zagrożony. I tutaj mamy sytuację odwrotną. Mamy ruch, mamy szeroki udział rynku, czyli generalnie taka informacja jest pozytywna, jeśli chodzi o kontynuację tego ruchu wzrostowego. Czyli tak wygląda S&P 500, rynek amerykański. Jeśli spojrzymy na rynek niemiecki, chociażby za pośrednictwem po prostu indeksu DAX, to widzimy, iż indeks DAX tutaj ma dużo lepsze momentum w tym momencie.
Pokonał średnią 200, notowania znajdują się ponad średnią. Ostatni raz taka sytuacja miała dopiero pod koniec zeszłego roku, czyli widzimy tutaj dużą zmianę, jeśli chodzi o momentum. No i wzrosty od poziomu dna do aktualnego poziomu to jest ponad 20%, czyli można tutaj mówić o zdecydowanej zmianie momentum, jeśli chodzi o akcje europejskie, akcje niemieckie. TLT, obligacje. Zobaczmy, zanim omówię TLT jako takie, spójrzmy na wykres, który bardzo obrazowo pokazuje. W tym roku bardzo ucierpiał generalnie inwestorzy, także którzy dywersyfikują swój portfel, bo akcje straciły na wartości, to wiemy, natomiast obligacje także straciły na wartości, czyli inwestorzy, którzy lokują w tradycyjnym portfelu 60% w akcjach, 40% w obligacjach, to stracili praktycznie najwięcej, jeśli badamy ostatnie 100 lat, czyli bardzo rzadko znajdują się takie sytuacje, iż równocześnie spada cena akcji i równocześnie spada cena obligacji, dlatego iż te obligacje zazwyczaj amortyzują portfel, służą jako do dywersyfikacji inwestycji, natomiast ta dywersyfikacja w tym roku po prostu nie zadziałała. Od początku roku, patrząc na wyniki TLT, benchmarku dla obligacji, spadek 36%, czyli naprawdę inwestorzy inwestujący w obligacje bardzo ucierpieli na tej dywersyfikacji. I co możemy powiedzieć w tym momencie? Rentowność obligacji zaczyna maleć, czyli tutaj momentum dla rentowności się odwróciło i widzimy naturalną konsekwencję, reakcję, jeśli chodzi o obligacje. Czyli mamy wzrosty od poziomu dna do tutaj aktualnego szczytu jest to około 16%. Z punktu widzenia analizy technicznej, co jest dla nas ważne, to to, iż trend wzrostowy został zdecydowanie przełamany, czyli notowania znajdowały się w klinie takim spadkowym, trendzie spadkowym przez cały aktualny rok i w tym momencie na skutek wzrostów, spadku rentowności obligacji mamy odwrócenie się w momentum, zupełną zmianę momentum, także być może możemy liczyć na jakąś kontynuację tego już rozpoczętego ruchu na tak bardzo obligacje, które tak bardzo ucierpiały w ostatnich miesiącach. Ropa naftowa, indeks futures, wykres dzienny. Ropa naftowa znajduje się z kolei pod średnią 200.
Momentum jest zdecydowanie spadkowe. Ostatnia próba zatrzymania spadków. Widać, iż wczorajsza sesja giełdowa sprowadziła notowania z powrotem do poziomu tutaj wsparcia wyznaczany przez dołek z września i widzimy tutaj, iż trwa gdzieś tam sprzedający wygrywają tą walkę, jeśli chodzi o ropę naftową. Jeśli jesteśmy przy ropie, spójrzmy chwilkę także na pozostałe instrumenty, na energię. Energia słoneczna praktycznie jako jedyna z tych energii alternatywnych ma momentum wzrostowe. Notowania znajdują się ponad średnią 200, notowania również przełamały linię trendu spadkowego, czyli gdzieś tam posiadają najlepsze momentum, jeśli chodzi o aktywa energii odnawialnej. Jak możemy porównać do na przykład ETF-u FAN, czyli ETF na energię pozyskiwaną z wiatru. Widzimy, iż zarówno średnia, jak i linia trendu bardzo ładnie tutaj trzymają notowania i nie pozwalają póki co na kontynuację wzrostów. Jeśli spojrzymy na URA, podobnie, czyli mamy wyznaczoną linię trendu spadkowego i średnia 200, także w tym momencie nie widzimy tutaj żadnych większych rozstrzygnięć, jeśli chodzi o ten fundusz. Bardzo duże spadki dla indeksu dolara, czyli dolar zdecydowanie się tutaj osłabił, przełamał linię trendu wzrostowego, która podtrzymywała wzrosty dla dolara przez cały ten rok. Historyczne wzrosty z bardzo dużym impetem, natomiast ten trend już się odwrócił. W tym momencie indeks dolara testuje średnią 200. Też naturalnie po tak dużym ruchu możemy oczekiwać jakiegoś zatrzymania tych spadków, jakiejś korekty wzrostowej, dlatego że nic nie idzie jednym ruchem. Tutaj mówimy o spadku dla dolara rzędu 9%, czyli bardzo dużo, jeśli chodzi, bardzo gwałtowny ruch, jeśli chodzi o dolara. Natomiast raz rozpoczęte momentum, mimo iż są spodziewane korekty wzrostowe, raczej jest prawdopodobieństwo do kontynuacji tego rozpoczętego już ruchu. I na koniec metale szlachetne, złoto, srebro. Złoto, wykres dzienny. Złoto zdołało przełamać linię trendu spadkowego z aktualnego roku. Mamy tutaj wzrosty, natomiast też Złoto testuje teraz średnią z 200 dni, dopiero przełamanie tej średniej potwierdzi nam aktualne momentum, jeśli chodzi o notowania dla złota i srebro, patrząc, analizując bardzo precyzyjnie, jeśli chodzi o momentum, to tutaj srebro ten ruch już ma ze sobą, czyli raz, że została pokonana linia trendu spadkowego, to równocześnie srebro pokonało także średnią 200 i notowania znajdują się już ponad, czyli tutaj jakby srebro w tym momencie ma większy impet do wzrostów aniżeli złoto, analizując tak w bardzo krótkim terminie. Dziękuję. Z mojej strony to wszystko. Jeśli materiał się podobał, zapraszam do pozostawienia lajków. Tym samym życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.